To jest tak, pomyśl sobie, jesteś tutaj,
Dobra, macie plecak? To.
Masz?
jesteś właścicielem tej bazy. Gdzie byś robił wjazd?
Tu jeszcze wrzucam do słota trzy cztery naprawki.
Tutaj?
Dobra, gdzie plecak?
Czy tutaj, czy od tamtej strony? Kurwa, ja bym od tamtej strony albo od tej strony robił.
To, to.
W słocie są naprawki.
Siadać.
Czekaj.
Panowie, wjeżdżamy i koniec tematu. Jesteśmy, to wjeżdżamy. Porzucę kamerę, może doleci.
Nisko.
Za nisko trochę, no.
O, idealnie.
O, idealnie.
Jak pierdolną.
Poczekaj.
Fuck!
Poczekaj.
Pięknie.
Poczekaj.
No to...
<laughs> Koło wywaliło!
Czyżby opony poszły?
<laughs> Pożygam się zaraz.
No wiem.
Za, za blisko. Yy, nie mam kół. Macie koło?
Trzeba coś znaleźć.
Macie koło?
Dobrze.
Składa można przynieść. A wyjęliście te koła, co, by, co wrzucałem do pieca?
Jedno z... Tak, ja wiem. Ale tam jedno koło powinno w kładzie zostać.
Nie wiem, czy może.
Ja, ja, ja odjadę trochę dalej.
O, się.
Tyłem stać, tak, tak.
Nie zabiłeś mnie?
No mnie też poczekaj, jeszcze trochę dalej odjadę, bo... Dobra.
Dobra, rzucam.
Rzucaj, rzucaj.
Jedno koło biorę.
Karciu, jesteś tutaj?
Tak, niech on tam...
Nie, Karciu siedzi, Karciu kampi w drugiej bazie, w tej co weszli.
Karciu,
To podbiegam do auta.
Ej, przez to okno... A nie, nie przeskoczyłem, bo jest za ten.
Chyba,
Dobra, rzucam, rzucam dalej, bo tam jest fundament.
chyba żebym sledge'em wyjebał tą ścianę jedną i
To możesz tak zrobić, jedną ścianę, i tak musimy wyjebać.
Co jest?
wsiądź do fury. Na, na kierowcę. Poczekaj, ja ci też pomogę. Poczekaj.
Biegam tu przy bazie od
Ja jestem jeszcze...
O.
Ja.
Co?
Trzeba było dalej odbiec. Poczekaj.
Nie wiem.
No.
Co, straciłeś przytomność?
Dobra, rzucaj. Ja nie wiem, może nie rzucaj, poczekaj.
Nie, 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 nie. Rzucam, czekam.
Mam z, z, ja mam H P, tylko jestem uśpiony po prostu.
A gdzie ty jesteś? No, to poczekajmy.
Dużo siarki zajebałeś do ryja.
Przytomność stracił od fali uderzeniowej.
Ej, trzeba może rzucać tak, żeby te dwie jebły.
Zmiotło go z planszy.
No chciałem, ale ciężko się strzelić tam.
No, na styk tych dwóch, górna dolna, no nie?
Chciałem rzucać.
A najlepiej to jeszcze na róg platformy. Na, na róg czterech.
Jesteś?
siedemnastu.
Mhm. No mówię, że wszedł.
Hekgefix, no, no, no.
No dawaj.
Mówiłem.
Kto znowu żyga?
Sławek.
Nie może znieść tego napięcia.
Ej, powiem wam, że pomysł rzucania we dwóch spoko, bo szybciej to leci.
No wiadomo.
Trzy, cztery.
Ej, gaś silnik, paliwo ci leci.
Mhm. No, trzeba będzie po więcej bombie.
Deszczyk.
One B double.
Dobra,
Jebnęła.
dawaj samochód. Dawaj samochód teraz.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Ja czuję, że to jest wy...
Ja poczekaj, podjedź na razie tu do mnie, na, na skałki jeszcze. Żeśmy mogli skoczyć.
Trzeba wejść, zobaczyć w środku, tam się uda wejść.
To jest wydmuszka pusta. Bo jest...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj.
Poczekaj, poczekaj jeszcze.
Jezu, wszyscy, to nie udźwignie.
Cofaj, tylko powoli.
Zrobiłem kurs cofania z butem. Jesteście bezpieczni.
Mhm. Kolejna.
Dobra, czekaj.
Tu góra z dołem trzeba zrobić.
Czekaj.
Czarny, ile jeszcze masz?
Cztery.
Dobra, to masz jedną. Kamil, weź z P C K.
Kurwa, jakaś ale
Burza.
Ale no.
Albo nie wiem, czy może deszcz.
Mo może deszcz, oby to był deszcz.
Albo huragan. O Boże.
I radiacja już mi idzie jeden procent.
Radiator. Kurwa, burza.
Yy, ej, yy.
Do dziury.
Zabrałem wszystko, tylko pasek aku i świeczki.
Spoko.
Macie antyrady?
Nie, ja nie mam. Wydałem.
Yy.
Tutaj są magazynki, amunicja jest co do, do zrobienia.
Jest gracz, jest gracz, biegnie, biegnie.
Gdzie?
Gdzie? Gdzie?
Walko, walko.
Jest czarny, czarny, czekaj.
Czarny jest...
To ja jestem może.
Ja jeżdżę słotem.
Kop.
Wal...
Biegnie jakoś pod bazy, czekaj, nie wiem, ktoś jest na czarno ubrany?
Ja skaczę.
Nie wiem, czy to nie był kurwa Kamil przypadkiem.
Ja skaczę.
Ja jestem w środku bazy, jestem w bazie, jestem w bazie.
Kamil jest...
Panowie, czy wy ktoś biegnie za...
Dobra, jest, jest, jest na drugiej bazie z dwudziestką plecakiem na tej drugiej bazie rajdowanej.
To trzeba będzie pójść go.
Mam snajper.
Próbujemy.
Idę.
Już podjeżdżam.
Podejść tym, tym z złotem gdzieś.
Biegnie nam się tam, tak jedziesz, w prawo bardziej. Obierz mu drogę, on tutaj jest na polach, no.
Dobra, panowie, może pod... rozdzielmy się potrójnie, co?
Tu dołem, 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 Karciu, on tu może był dołem iść w, w pola, w tym.
O, tu jest wasz kład.
Tak, przy helikopterze jest skład.
Ja jeżdżę po krzakach.
Dobra, ja patrzę tutaj.
Jadę.
Bo on był na tych górkach, Kamilu, tam gdzie ty ostatnio czaiłeś, czarny.
Mhm.
I zbiegał na dół na tę bazę, którą rajdowaliśmy wcześniej.
Okej. To może w krzakach przy tej bazie jest.
Tam gdzieś może być przy tej bazie, tak. On jest na czarno ubrany.
Zaraz. Mhm.
Dobra, dobra, będę wiedział.
Kto podbiega pod bazę numer dwa?
Ja podbiegam pod bazę. Będę tu z tobą od wejścia, wiesz? Wyciągałeś broń, tak?
Tak, wyciągałem.
pięć pięć sześć i do A K. No, zostawiam, tak?
Tak.
Ktoś biegnie.
To jest nie ja, spokojnie.
To ja może.
A, ty, dobra, nie, bo ja nie widzę tylko.
Jestem na wzniesieniu. To ja walę.
Jest przy bazie tam, on jest przy bazie.
Przy bazie jest, za bazą.
On jest przy bazie, zabił mnie.
Przy bazie, przy bazie jest, no.
Karcia
Przy której bazie?
Dostał ode mnie raz.
Przy której bazie?
Przy tej rajdowanej, przy rajdowanej z flagą niebieską.
Teraz to rajdujemy, czy to wcześniej?
Tak, tak, tak.
No wcześniej.
Nie, nie, to wcześniej.
On tam gdzieś, gdzieś w tych ściankach jest.
Tak.
Przemek, gdzie ty jesteś?
Jak wy- masz wyjście otwarcie z bazy, to po prawej stronie w krzakach, koło słota.
Koło kłada? W okolicy?
Tak, koło, koło, koło kłada, tak.
No ja nie mam.
To SWAT jeździ cały czas, no kurwa.
jeżdżę, no bo szukam tego typa, kurwa, i że...
A, po górce jeździsz, widzę.
Tak, cały czas tu jeżdżę.
On tam był.
Jestem na samej górze na kamieniu.
Oto dalu, no, dobra.
Dobra, ja się zebrałem.
Tam jeszcze jest mój A K, ale to kurwa później.
Widzę, widzę.
Ja z góry osłaniam.
Nie wiem, gdzie jestem, nie mam pojęcia.
No pieprze, weź te psy porozjeżdżaj.
Uważajcie, bo może pójść od drugiej strony Kamilo, zwykły nasz Kamil. Od strony tej drewnianej bazy.
On, on bardzo ten, zmienia pozycję, on rotuje.
Zmienia, no.
Od tej drewnianej bazy może przyjść, od drugiej strony uważajcie.
Ja pilnuję ci luto.
Karcie, już jesteś już?
Tak, ja już jestem zebrany.
Tak, zebrał się.
Ja się muszę utopić, nie mam pojęcia, gdzie jestem, wyjebane, topię się.
On może leżeć, panowie, pod drzewem, jak ma czarny strój, to ciężko.
Tak.
Ja nie mam lor- mieć lornetkę, tak to bym popatrzał.
Tak.
Tu się... Kto się zbiera?
No może nie ja, kurwa, to dawaj, to zabijaj.
Leży. Śpi, śpi, no, dostał łeb.
Zajebaliście? No, no to dobrze, no to kurwa, Karol, co ty?
No czarny strój. No bo słyszałem, jak się zbierał, to już bym go zabił i tak.
To on, to on.
Ale łeb dostał.
Lotu.
I to był ten ze screena, czy nie?
Tak, to był on, to był, to był ten...
Yy, cza czar.
A czy to był ze screena? Nie, poczekaj.
Cały czarny był, to ten gościu.
Dobra, yy, Kamil, ciśniemy dalej.
Gdzie no?
Bym go...
Ciszej, ciszej.
To nie my.
My jesteśmy...
Ktoś pod tamtą bazą obok, tam jest z tyłu jeszcze bardziej, jeszcze bardziej.
Jest typek?
Tak, biegnie.
Ta.
Y, zombiak.
Dawaj, krujemy tam.
Zombiak.
Um, tu, na, na to samo, samo miejsce.
To samo, to samo.
Nie, tam jest typek.
No, trzy, cztery.
Tam jest jakiś chłop. Biega. Tak jest, tak, dobrze.
Gdzie?
Y, Na tej, na, na tej drewnianej bazie bliżej tej...
Za tą bazą.
Od strony farmy.
Ogarnijcie temat, bo to nie będzie.
Aha, czyli nie na tej trajdowaliście.
Nie, jeszcze.
Dwa, trzy, cztery.
Dobra, to wiem gdzie. Idę na górę.
Jest na
Pusto w środku widać. Jest skrzynka, czekaj, nie, nie spadnę.
Nie wiem, tak.
Idziemy, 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 idziemy.
Mam.
Hello, hello, hello.
To ten typek, o, to jest on, chłopie. Na sto procent.
Can, can, can you help?
Tell me your name.
Ale to trzeba by puścić jakiś daleki ten zwiat.
Jego tej <laughs> zombie go zabił.
Pusta.
Uważaj, bo w tych krzakach, co stanąłeś słotem, to tam jest pipe bomb,
Jedna.
Skrzynka jest.
pułapka.
To jest dobra, jest no.
Spoko.
Dobra, wchodzisz.
W prawym górnym rogu, co ci wysłałem zdjęcie, jest gościu.
Mhm.
Kuca. W tych dużych krzakach pod drzewem. Wychodzi z tych krzaków, rusza się w krzakach. Ja ich chyba zajdę tam, kurwa, bo oni tam w tych krzakach siedzą cały czas. Rusza się w tych krzakach.
Be- Kamil będzie biegł bez broni, nie strzelaj.
Granat, rzuciłem granat, uciekaj, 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 uciekaj.
Ja tutaj pluję.
Kamil biegnie, Kamil biegnie. Podejdź tu.
Jest w krzakach, jest w krzakach, biegnie na górki, biegnie do mnie na górki jeden.
Gdzie cię?
Jeden do mnie na górki biegnie, idę go rozpierdolić.
No to nie czarny?
Nie, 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 bo to jest gościu normalnie ubrany z pistoletem. Nie wierzaj tu. On tu biegnie do mnie, ja go zajebię. A drugi jest w hangarze, uważaj.
Dobra, Kamil do mnie biegnie.
Ja go spróbuję rozjechać może.
Uważaj, bo ty koło mnie jesteś. Nie jeźdź, kurwa, koło mnie, bo mnie zdradzisz zaraz.
Ty jesteś na skałkach. Biegniesz tam? Podskocz. Dobra. Widzę go, widzę go, widzę.
Dobra, mam. A ja ten sledgehammer ma czterdzieści cztery.
Leży.
Ładnie. Trzy, dwa.
One shot.
Może to Kamila zabiłeś?
Nie, tak się Kamil by nie ubrał. Jest, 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 jest.
Czemu on? Że w hangarze jest? W hangarze jest?
No.
No nikt, no nie wiedzieliśmy, że będzie safe, a i kurwa dwa procent.
Nie ma nikt z was wylogowanego gdzieś?
Kurwa, no bym miał, to bym przyniósł, no nie mam.
Ktoś wali.
Nie, nie, nie. Już? Już, już czy nie?
Ty to jest człowiek czy co? Ja nie widzę.
Ta, leży tam.
Tak?
Leży. Tak.
Śpi?
Ta, chyba tak. Ta, leży.
Ja jestem w safe.
A co się dzieje?
Jest, dobra, ja pierdolę.
No rzeczy są do, do wzięcia.
Ale ja jestem pełny tam, przecież mówię. Po poprzedniej bazie jestem pełny, nic nie dźwignę.
Aha.
Ja pierdzielę, ile ile to jest rzeczy.
No dobra, okej, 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 panowie.
Mogę przyjść na pusto, jak chcecie.
No to przychodź, dawaj, bierz, bierz tego, przyjdź
Ile to jest rzeczy?
Okej.
na, na pusty duży plecak.
Bierz kładę nowego.
Wiem, wiem, wiem już.
A ty, albo was mówię, was mówię, jeszcze.
Nie ma rzeczy.
No to weź stąd, stąd weźmiesz.
To To samobójcze.
Są plecaki, są plecaki, ty. Są plecaki, nie, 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 są dwa, dwa.
Dobra. Posleżę no.
Ja leżę trzy procent, zero, dwa, dwa.
Wszystko mam w sefie. Tak jest, założę się. Ja bym pierdolił wrócił do bazy, pojechał szybko szukać sledge'a, może się gdzieś znajdzie coś. Ja mówię, że wróci ze sprzętem potem.
Ja to, ja też ale ja mam sledge'a zostawię.
Dobra.
My jedziemy na bazę, czy co?
Zaraz.
Ty, ty, ja zostawię, zostawię.
Ja jestem sobie, jestem sobie.
Ja też, ja.
Nie, to jest pusta.
Ktoś, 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 ktoś,
Ewentualnie zawsze może chodzić z szybko szafę. I wtedy jeszcze to tak, tak. Dobra, losowy poszedł. O kurwa, na czerwonym domku. Biegnę. Przecież nie tylko jestem mocno przebiegnę. Czerwony domek, około Sigi. Nie wiem, się zabije się z respawn jest brak. O, super. Pójdź, czy nie? Dokładnie, odjedź, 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 odjedź. Co macie towarzystwo tam? Zawsze warto sprawdzić, nie?
No, dwa procent zostało, no nie. Ej, ma ktoś wodę z was?
No jestem gdzieś.
Dobra, wyłaź telefon.
Zaraz będę przy moście Sultana.